Są powody do zastanowienia, bo przed sobotnim spotkaniem jest kilka znaków zapytania. W Bielsku Białej Tyszanie stracili nie tylko punkty, ale i etatowego obrońcę Marcina Biernata. Trójkolorowi dokładnie przeanalizowali jednak swoje błędy i skupiają się już na najbliższym pojedynku.
Wnioski były wyciągnięte, zrobiliśmy analizę tego meczu. No i szkoda, szkoda, bo naprawdę my nawet w dziesiątkę mieliśmy sporo, sporo przewagi przy piłce i powinniśmy ten mecz rozstrzygnąć nawet w 10 na swoją korzyść.
Czerwona kartka ułożyła spotkanie i się tak potoczyło. Później te błędy indywidualne przy bramkach no też nie oddają trochę przebiegu tego spotkania, bo uważam, że w dziesiątkę też mogliśmy się pokusić tam o jakieś punkty, żeby przywieźć z Bielska.
W sobotę Tyszanie będą mieli okazję do rehabilitacji. Na stadion miejski przyjedzie jeden z faworytów do awansu. ŁKS Łódź zajmuje obecnie drugie miejsce i ma 4 punkty przewagi nad Stalą Mielec. Podopieczni Kazimierza Moskala bardzo dobrze radzą sobie również w spotkaniach wyjazdowych, gdzie wygrali 7 spotkań, 5 zremisowali i tylko raz przegrali.
Ja myślę, że będą fazy takie, gdzie to my będziemy prowadzić grę i fazy meczu, gdzie ŁKS będzie chciał grać piłkę, bo obie drużyny, i my, i ŁKS są drużyny, które potrafią piłką operować. Robimy to dobrze my i podobnie też ŁKS potrafi sobie radzić technicznie z piłką. Także myślę, że ciekawe widowisko pod względem piłkarskim i zdecydowanie też bardzo ważne elementy w defensywie pracy, organizacja tej defensywy też będzie kluczowa.
ŁKS przed ostatnią kolejką mógł pochwalić się imponującym bilansem. Podopieczni Kazimierza Moskala byli niepokonani od 18 spotkań, a w tym roku wygrali ich aż 5. W ostatniej serii spotkań nasi sobotni rywale przegrali jednak z Puszczą Niepołomice 0-1. Co jednak ciekawe, łodzianie utrzymywali się przy piłce przez 74% czasu gry. To najlepszy wynik w całej kolejce.
Idziemy do tego meczu jak do każdego kolejnego meczu. Myślę, że to jest też jeden z zespołów, który też się bije o ten awans i będzie to na pewno ciężki mecz. No myślę, że też podobnie jak ten z Mielcem, czy które nas jeszcze czekają z drużynami z czołówki.
Tyszanie całkiem dobrze radzą sobie z drużynami z górnej części tabeli. W tym sezonie z pierwszą trójką podopieczni Ryszarda Tarasiewicza nie przegrali. W tej chwili trójkolorowi zajmują 10. miejsce ze stratą 18 punktów do ŁKS-u Łódź.
Teoretycznie tak jest, że ta drużyna, która jest niby faworytem tego spotkania, prowadzi tą grę i my grając z tymi zespołami, które są wyżej od nas w tabeli, Na pewno one się nie ustawiają się w defensywie, tylko próbują kreować ten atak pozycyjny, dlatego też może też takie wrażenie wychodzi z tego, że gra nam się łatwiej z tymi zespołami.
Oni mają swoje mocne strony, my mamy swoje problemy kartkowe, u nich też kilku zawodników wypada teraz za kartki, także też mają swoje problemy. My skupiamy się na swojej grze, my chcemy tą grę prowadzić w sposób zorganizowany od defensywy do ofensywy i na tym się przede wszystkim skupiamy. Oczywiście przyglądamy się, jak rozgrywają tą taktykę, na nich też jakoś szykujemy, ale zdecydowanie nasza gra będzie podporządkowana to, co my chcemy grać, a ŁKS no, chcemy, żeby on się dostosował do nas, a nie my do nich.
W sobotnim spotkaniu w barwach GKS-u Tychy nie zagrają pauzujący za nadmiar żółtych kartek Jakub Wojtusz i Marcin Biernat, który w ostatnim meczu otrzymał czerwony kartonik. W ŁKS-ie za kartki nie wystąpią Maksymilian Rozwandowicz i Bartłomiej Kalinkowski. Miejsce Biernata na środku mogą zająć Keon Daniel, Marcin Kowalczyk lub Łukasz Bogusławski.
No, są znaki zapytania, my jakiś pomysł na to już mamy, ale jeszcze jest kilka jednostek treningowych i na pewno jeszcze będziemy się przyglądać całej tej trójce właśnie, żeby wybrać jak najlepszy wariant.
W rundzie jesiennej w Łodzi spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Początek sobotniego meczu o godzinie 17:45. Transmisja na antenie Polsatu Sport.